Nie za dużo rozmawiają o polityce Wietnamczycy, a jak już pojawia się ten temat, to często są oskarżani o to, że są krajem komunistycznym. Jest to kraj rządzony przez jedną partię, partię komunistyczną, czyli nie ma opozycji. Oni nie widzą w tym problemu i szczerze mówiąc, jak ja sobie o tym myślę, jeżeli chodzi o politykę, to ja myślę, że w krajach, w których dzieje się dobrze, ludzie nie mają za bardzo ani potrzeby, ani ochoty rozmawiać o polityce. Od razu <laughs> mogę powiedzieć, że nie jestem jakimś specjalistą w tych tematach, ale troszeczkę poczytałem na Google'ach i przeprowadziłem swój własny research. No i tego, co się dowiedziałem, to wam powiem. Wietnam nie jest krajem komunistycznym. Bardziej jest uznawany za kraj socjalistyczny. Co to w ogóle znaczy kraj komunistyczny? Według Wikipedii, już wam czytam, bo tak mi będzie łatwiej. Polityczna i ekonomiczna ideologia klasyfikowana jako utopijna, której celem jest utworzenie społeczeństwa pozbawionego ucisku i wyzysku klasowego, opartego na braku własności prywatnej w rozumieniu marksistowskim, kolektywnej własności środków produkcji i wspólnotowym podziale dóbr. Hmm. W sumie nie brzmi to jakoś tragicznie, nawet można by było powiedzieć, brzmi to sensownie, ale też trochę kojarzy się z tym, co teraz W E F chce wprowadzić, czyli nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy, tak? W sensie takim, że żadna rzecz nie może do ciebie należeć, nie będzie do ciebie należeć. Będzie wszystko należeć do właścicieli, czyli do rządu, podejrzewam, elit, a my będziemy pożyczać nawet telefon, spodnie, gacie, cokolwiek. Ale to nie teraz i to definitywnie nie w Wietnamie. Takim najbardziej znakiem rozpoznawczym tego, czy tutaj jest komuna, czy nie, jest ogólnie taki jeden hardcore, ano taki, że nie da się być właścicielem ziemi. Po prostu prawnie jest to niemożliwe. Można jakby mieć prawo do y, tymczasowego jakby robienia tam czegoś, budowania i tak dalej, ale zawsze jak sobie rząd wymyśli, że coś chce tam zbudować albo że jest dobry biznes do ubicia, czyli jest jakiś mega inwestor, który płaci tyle i tyle za to, żeby skorzystać z tego terenu, a na przykład teraz tam są jakieś, nie wiem, blokowiska, no to blokowiska się zburzy, a postawi się tam hotele. A ludziom, którzy mieszkają w blokowiskach, po prostu zapłaci się tak zwane relokacyjne, czyli pieniądze za to, żeby się wyprowadzili gdzieś indziej.
To nie będzie nawet po prostu zakupienie tego terenu, odkupienie go od kogoś, no bo on nie może być czyjś, tylko po prostu takie jakby dyplomatyczne powiedzenie, ok, macie tutaj powiedzmy sto koła, teren jest warty dwa miliony, ale damy wam stówkę, no żebyście mieli na jakieś ruchy gdzieś się przenieść po prostu, no bo teraz tutaj będą hotele stały, już nie będzie budynków jakichś tam cienkich, tak? Teraz będą budynki na grubasie. Takie jak ten na przykład tutaj, Vinpearl. Jeden z największych wietnamskich deweloperów. Bardzo dużo inwestycji w całym kraju, wszelakich. Tutaj akurat spory wieżowiec z centrum handlowym na dole. No i właśnie to, że nie można ziemi yy, na własność mieć, jest dla wielu tutaj takim lekkim wskaźnikiem, że jakby ten komunizm tutaj troszeczkę istnieje. Aczkolwiek, tak jak mówią Wietnamczycy, każdy kraj ma swoje prawa i każda rodzina ma swoje zasady. Jest coś takiego, że te prawa własności, jakby nie własności, tylko takiego, nie wiem, pożyczki, na pięćdziesiąt lat dają. Jak się kupuje na przykład apartament, mieszkanie w takim wieżowcu, drapaczu chmur, to na pięćdziesiąt lat się jakby dostaje do niego prawa. Co się dzieje po pięćdziesięciu latach, tego już dokładnie nie wiem. Też nie chcę się za bardzo wypowiadać. Jeżeli wiecie, to powiedzcie, podzielcie się w komentarzach. Ale właśnie jest to taki chyba najbardziej uciążliwy i problematyczny punkt tego systemu, które w sumie trochę jest tak, że jak państwo chce, to przyjdzie i zburzy nawet ogromny hotel Sheratona i powie, teraz tutaj będzie stał, nie wiem, Pałac Kultury Wietnamski, tak? Z ruskimi sobie wymyśliliśmy, że zrobimy i wy macie w Warszawie, a my też chcemy mieć tutaj w Saigonie. Tutaj ta wolność do tego, żeby sobie mówić cokolwiek ślina na język przyniesie, jest niby zagwarantowana przez konstytucję, aczkolwiek no nie do końca myślę, to prawo jest zawsze tutaj egzekwowane i przestrzegane, bo podejrzewam, że w każdym kraju jest trochę tak, że jak za bardzo ktoś zalezie za skórę komuś z grubszej, wyższej półki, no to będą tego konsekwencje. I tak samo i tutaj, tak?
Nie wychylaj się. W Anglii są aresztowania dlatego, że ktoś coś napisał na Facebooku antyrządowego. To jeżeli w Anglii takie rzeczy się dzieją, podejrzewam, że nie tylko w Anglii, no to nie wiem, co tutaj się czepiać Wietnamu. Moja własna obserwacja jest taka, że ten kraj rośnie w potęgę, jest bardzo dobrze zarządzany, ludzie wydają się szczęśliwi, spokojni, ich kultura opiera się na wartościach rodzina, państwo. No akurat jeżeli chodzi o religię, to jest to, tak jak mówiłem w jednym z odcinków, rząd oficjalnie jest rządem niewierzących. Znowu nie pamiętam, jak to się mówi. Eee, czekajcie, kurde, jak to było? A, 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 ateistów, tak. Rząd jest rządem e, ateistów. Ale może to i dobrze, bo rząd ma w sumie rządzić, a nie skupiać się na jakichś e, duchowych aspektach e, rzeczywistości. Nie będę może do końca wnikał. Tak czy siak, ja ten kraj widzę jako wspaniałe miejsce do tego, żeby tutaj zostać na dłużej, czy może na emeryturę. No ale słuchajcie, w związku z tym, że o Wietnamie nie mówi się jednak jako o kraju komunistycznym, tylko y, socjalistycznym, no to teraz musimy się dowiedzieć, co to jest socjalizm. A więc już Wam mówię, również Wikipedia pomaga, jak tu pięknie. Eee, gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to? Okej. Socjalizm. System gospodarczy oparty na społecznej własności środków produkcji. Socjalizm stoi w opozycji do kapitalizmu i innych systemów organizacji społeczeństwa opartych na prywatnej własności środków produkcji. No i teraz tak. Wietnamczycy twierdzą, że są krajem socjalistycznym. Na pewno istnieje tutaj no, ogromny kapitalizm, tak? Bo gdyby nie istniał, no to nie istniałyby też te wszystkie hotele i Wietnam nie rozwijałby się tak e, szybko i dobrze, jak się rozwija. Jeżeli chodzi o politykę, to ja myślę, że w krajach, w których dzieje się dobrze, ludzie nie mają za bardzo ani potrzeby, ani ochoty rozmawiać o polityce. Po prostu wszystko jest gitara, wszystko jest na właściwych torach, nie ma się do czego doczepić, więc po co rozmawiać o jakichś nudnych tematach starych dziadów przeważnie, czyli polityce.
No a w krajach, w których jest patologia, po prostu źle się dzieje, wszędzie bezdomni, nie wiadomo jakie chocki, klocki się wyprawiają w związku z tym, że polityka jest właśnie zła, prowadzona w niewłaściwy sposób, no to wtedy w tych krajach myślę, że ludzie mają dużo więcej podstaw do tego, żeby o tej polityce rozmawiać, dużo więcej powodów. Myślę, że tak jest. Jeżeli wszystko jest pięknie, no to po co mamy sobie truć dupę o polityce? W Wietnamie jest pięknie. Całkiem możliwe, że właśnie dlatego ludzie nie za bardzo lubią ten temat, a kiedy są oskarżani o to, że są krajem komunistycznym, przeważnie się z tym nie zgadzają, bo to też nie jest prawda. Jest to kraj rządzony przez jedną partię, partię komunistyczną, czyli nie ma opozycji. Oni nie widzą w tym problemu i szczerze mówiąc, jak ja sobie o tym myślę, jak dużo czasu partie między sobą walczą, opozycja i w ogóle lewica, prawica, każdy ma jakieś przeciwległe wartości, ideologie i podejście do, do życia, tak? I cały czas tylko zwara, zwara, zwara. A tutaj jest jedna partia i, i oni muszą znaleźć, i to właśnie dzisiaj też wyczytałem, że starają się być pragmatyczni. Muszą znaleźć najlepsze rozwiązania potrzebne na daną chwilę dla kraju, po to, żeby Wietnam wzrastał, rozwijał się, po to, żeby ludzie byli szczęśliwi. I co jeszcze jest tutaj fajne, to to właśnie, że jest kładziony nacisk na to, żeby ludzie służyli innym ludziom, a nie na to, żeby się bogacić. Czyli ten kapitalizm istnieje, tak, ale oprócz tego podejrzewam, że już w szkołach podstawowych, może nawet wcześniej, a może i później, są, jest kładziony nacisk na to, żeby wpajać to, że powinno się służyć drugiemu człowiekowi i dobru całego kraju, coś co jest też w Chinach, ale no okej, nie, porówny, nie, nie porównujmy może tych dwóch krajów do siebie na tą chwilę. Tu delikatne jakieś tam podobieństwa są, aczkolwiek myślę, że no jednak dwa zupełnie inne, w sumie można powiedzieć, że mocarstwa, bo Wietnam, tak jak ja go widzę, ja widzę Wietnam jako mocarstwo.
Okej, nagadałem się mocno, ale mam nadzieję, że odcinek będzie w miarę okej i że w miarę nie pieprzyłem głupot. Ciekaw jestem dyskusji, czy w Polsce jest lepiej, czy ta demokracja się sprawdza, czy to w ogóle jest demokracja, czy to jest jedno wielkie oszustwo, tak czy siak, nieważne jak to nazwać. Ja bym się raczej właśnie w tą stronę skłaniał, że my sobie możemy nazwy dawać, ale kto tym tak naprawdę wszystkim steruje? Lobbyści, korporacje, technokraci, politycy to tylko pionki. No i zobaczcie właśnie tutaj jeden chodnik, tam, no i drugi chodnik. A tam jest trzeci chodnik i czwarty chodnik jeszcze przed ulicą. No i za ulicą jest piąty chodnik. To jest tutaj piękne, że to wszystko jest tak dobrze zaplanowane i pomyślane i zrobione, żeby było miło, żeby było praktycznie. Nie tylko, żeby było pięknie, ale jeszcze, żeby miało sens, ręce i nogi. Te kapelusze to chyba mają z przydziału jakiegoś, bo praktycznie każda pani taki kapelusz ma. To już tyle, dziękuję. Myślę, że wyczerpałem swoje jakby zdanie na ten temat i je tutaj wam przedstawiłem. Mi się Wietnam bardzo podoba i no nie żałuję, że tak późno przyleciałem do tego kraju, ale cieszę się, że w ogóle przyleciałem i że odkryłem tak wspaniałe miejsce. I myślę, że Wietnam może być przykładem właśnie tego, okej, niech to będzie jakby kwintesencją tego całego odcinka. I ja myślę, że to nie jest tylko moje zdanie. W dużej mierze ten cały system, jaki oni tutaj stworzyli, jest po to, żeby kraj rósł, rozwijał się, żeby było dobrze, żeby ludzie byli szczęśliwi i zadowoleni i żeby wszystko funkcjonowało najlepiej, jak się tylko da. A tam w tle tańczą panie. Wygląda, jakby machały, ale sobie tańczą. Kolejna właśnie fajna rzecz a propos ich spędzania czasu. Także w dużej mierze rząd nie skupia się na żadnej ideologii, tylko z różnych czerpie to, co najlepsze, po to, żeby stworzyć swój własny taki właśnie system zarządzania, który będzie jak najbardziej praktyczny, jak najbardziej pomocny ludziom. Także Wietnamczycy nie skupiają się za bardzo na tym, czy są krajem komunistycznym, socjalistycznym, jak ich widzą ludzie z zachodu i w ogóle ze wschodu lub z innych planet. Oni po prostu robią swoje, w sensie takim ci, którzy rządzą tym krajem. No i tyle.
Pięknie tu jest. Jeśli to jest komuna, to mi się podoba. I powiem wam, że to nie jest też tylko tak, o, co ty w ogóle gadasz. Oni nie wyglądają na ludzi nieszczęśliwych, represjonowanych, czy w ogóle, że tutaj trzeba uważać na to, co się mówi. Ja tutaj wszędzie czuję wolność, miłość, niezależność. Pomimo tego, że Aiko nie ma, to miłość też trochę czuję. No, widzę, że pochód doszedł tutaj. To mi w ogóle przypomina trochę y, Plac Słowiański z Legnicy. Tam jakby urząd skarbowy, tam kawałek dalej urząd miasta. Tutaj jeździłem po takim placu właśnie na deskorolce, grindowałem schody i tak dalej. No po prostu Plac Słowiański w Legnicy za dwa tysiące lat. No dobra, może za pięćset. Ja myślę, że tutaj panuje dosyć duża wolność i obywatele są pozostawieni sobie troszeczkę, tak jakby, i dopóki nie odwalają nie wiadomo jakich chocków, klocków, to też jakby rząd się w to nie miesza. Przejawem tego są właśnie te panie, które sprzedają jedzenie przy ulicy gdzieś, nie wiem, czy tędy można przechodzić. A nie, chyba nie, czekajcie, bo bym przeszedł gdzieś przez jakąś scenę. Muszę tutaj to obejść. Okej, moment. Okazuje się, że tutaj się skończyły te pochody. Tutaj będzie jakieś przedstawienie, podejrzewam. Pozwólcie, że skończę tą myśl. Przejawem tego, że ludzie są pozostawieni sobie tak trochę, niech działają, jak nic nie odwalają, jest to, że są te panie, które sprzedają z jakichś takich rowerów, z jakichś takich malutkich stanowisk, przenośnych nawet, wszędzie jedzenie i różne rzeczy. I nie tylko panie, również panowie, yy, dzieciaki i tak dalej. I podejrzewam, że właśnie to nie jest tak wolność Tomku w swoim domku, ale no słuchaj, chcesz sobie dorobić, nie wiem, czy tutaj są emerytury, czy nie. Podejrzewam, że z korporacji są jakieś rządowe posady również, ale te panie, które są z prowincji, czy, czy całe życie gdzieś tam pracowały nie do końca na papierach, czy w biurze, czy z dokumentami jakimiś, no to właśnie mają możliwość dorobienia sobie, yy, służąc innym tak naprawdę, przygotowując posiłki, sprzedając je na ulicy. To jest fajne moim zdaniem. To się tutaj sprawdza, tak samo jak w Tajlandii i to jest na wielki plus. A czy mam rację, czy nie mam rację, to może już wy yy, się na ten temat wypowiedzcie i może ludzie jacyś, którzy w Wietnamie mieszkają lub mieszkali lub dłużej przebywali i mają troszeczkę większe rozeznanie niż ja, no bo może się okazać, Że tak naprawdę wszystko to, co gadam, to jest po prostu jeden wielki farmazon i kocopoł. Mam nadzieję, że tak nie jest i że tak nie będzie. Ale rozwinąłem temat. No i dobrze. Odcinek będzie długi, ale myślę ciekawy. Demokracja versus komunizm. Gdzie jest lepiej? W Polsce czy w Wietnamie? No, mi się wydaje, że w Wietnamie jest lepiej. A dlaczego? Bo jest dużo bardziej rozwinięty. Już pominę to, że jest lepsza pogoda. Yy, te sezony nie są tak ekstremalne. Zima to dwadzieścia stopni Celsjusza. Są takie oczywiste rzeczy, ale to, że kraj się rozwija bardzo, bardzo dobrze, to, że ludzie nie narzekają i są szczęśliwi, to, że nie rozmawiają za bardzo o polityce, no to wszystko myślę, że świadczy o tym, że tutaj jest dobrze i narzekać nie za bardzo jest na co. Naprawdę jest przykładana uwaga do każdego jednego krzaczka i dzięki temu jest tak, jak jest. Uuu, turysty pojechały. Dobrze widać ten taki statek kosmiczny na Sheratonie, co wylądował. O, to. Wietnamczycy mają takie powiedzenie, że każdy kraj ma swoje prawo i każda rodzina ma swoje zasady. I myślę, że jest w tym duża prawda. No i myślę, że też w jakiś sposób reprezentuje to ich filozofię, ideologię polityczną, czyli w sumie, żeby się nie wpierniczać może.